Losowy skin sezonu czwartego. W dzisiejszym odcinku to jeden z nich będzie decydował o naszej grze. Oglądajcie do samego końca. Zostawcie łapę w górę, jeżeli podoba wam się czwarty sezon. Oraz pamiętajcie, widzowie, o kodzie zakrzak i ty w sklepie. Oraz zapraszam was na tą mapę. A więc widzowie, losowy skin sezonu Marvelowego. Wyskakuje z busa, patrzymy, jakiego mamy skina i jest to Emma Frost, czyli nic innego jak szare przedmioty.
A jeśli chodzi o mnie, wyskakuje i wygląda na to, że mam Mysterio, czyli przedmioty fioletowe.
Rafa, dlaczego ja mam tak tragiczne itemy? W sensie, jak ja mam w ogóle tym grać? Nie wiem, widzowie, średnio mi się chce grać szarymi, ale no dobra, no jak już, jak już tak musi być, to niech tak będzie, zaakceptuję to. Lecimy na wojownicze włości i szukamy tam naszych przedmiotów.
Mój cel jest taki, że otwieram sobie te skrzynie Avengersowe, Doomowe, ponieważ tam jest mega łatwo zdobyć fioletowe i złote przedmioty. Ja złotych nie potrzebuję, więc mam nadzieję, że dostanę fioletowe.
Ogółem, jak możecie zobaczyć, mam pierwszy świetny przedmiot. Widzowie, naprawdę mnie w tych odcinkach ostatnio rozpieszcza. No, szare itemy, myślę, że każdy je bardzo lubi. Mamy tu skrzynkę, ale pamiętajmy o tym, że ze skrzynki nie mogę trafić szarego, widzowie, w tym jest problem.
Ja już mam pierwszą skrzynię i słuchajcie, trzymajcie kciuki, żebym nie dostał czegoś złotego z tego i jako w ogóle zielone z tego może wylecieć, nawet nie wiedziałem. E, mam fioletową tarczę Kapitana Ameryki i szczerze wam powiem, że jestem zadowolony, bo ona jest dobra, ona jest dobra. Mimo, mimo tego, że ona nawet została osłabiona, to ona nadal jest bardzo dobra.
Kolejny przedmiot, czyli zwykły szary rewolwer. Ale powiem wam ciekawostkę, że moim zdaniem ten szary rewolwer jest lepszy niż złoty digiel w tamtym sezonie, więc ja jak najbardziej przyjmuję z otwartymi rękoma. A Rafie możemy znaleźć kolejną skrzynię, która powinna być właśnie w tym budynku i wydaje mi się, że będzie.
No właśnie, problem w tym, że <laughs> nie zrespiły się chyba trzy skrzynie teraz. I ostatnia skrzynia powinna być w tym miejscu. Ej, czy tu naprawdę zrespiła się tylko jedna skrzynia? Chociaż jest jeszcze szansa tam, w tamtym miejscu, chyba że Zakrzak tam był już sprawdzał.
Właśnie problem w tym, że ja odwiedziłem te budynki, ale może nie do końca je zbadałem, więc lepiej sobie sprawdź. A ja zastanawiam się teraz, czy chcę jeszcze coś wymienić. Co my mamy jeszcze, widzowie, takiego szarego dobrego? Auga. Szary aug by się przydał.
Znalazłem ulepszoną skrzynkę. Szczerze wam powiem, że jestem mega zaskoczony, bo naprawdę tych skrzynek jest bardzo mało. Zobaczmy, no i oczywiście fioletowy przedmiot. Słuchajcie, ja za tym karabinkiem nie przepadam, ale dzisiaj naprawdę nie będę na niego narzekać.
Co, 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 co tam żeś dostał? W ogóle ulepszona skrzynia to jest faktycznie rzadki widok. Co, co to za karabin jest?
No tak wygląda. Jest to bojowy karabin szturmowy. Zawsze nie wiem, jak to się nazywa. Strzela dokładnie tak. W sumie nie jest zły.
Widzowie, ja ostatnio na streamie właśnie podniosłem ten karabin. Ja go nigdy nie lubiłem, a wziąłem go na streamie i nagle <laughs> zaczęło całkiem nieźle siadać, więc on jest, Rafa, naprawdę dobry w tych wersjach fioletowych i złotej. No to co, wydaje mi się, że lecimy, widzowie, na silnik. Zobaczymy, kto tam poleciał. Jak ktoś poleciał, no to, to się po nim, mam nadzieję, przejedziemy.
Gości na pewno tam mamy, ale ja bym jeszcze zwrócił uwagę na jedną rzecz. Fajnie by było, jakbyśmy pochodzili po N P C-tach i kupili od nich jakieś fioletowe itemki, bo na pewno coś fioletowego mają. Także pierwszy chyba z nich jest na stacji.
Na stacji? A na której stacji? O, o, o jakiej mowa?
Ej, dokładnie tutaj.
No to myślę, że jak najbardziej zaraz stację odwiedzimy. Ej, tu ktoś... Stary kroki, kroki, ktoś tu jest dalej, więc na cichacza, ja widzowie tutaj zabiorę im dwa grzyby ze spiżarki. Dobra, zjadłem. Ej, gdzie oni są? Bo Na pewno widziałem kroki, to jest pewniak. To, to, ta, widzę, widzę chłopa. Jest przy śmietniku, sześćdziesiąt trzy, dostał sześćdziesiąt trzy, zabudował się.
Dobra, ja podejdę może tam na bliżej, bo na pewno będzie jeszcze jeden gościu, w razie czego. To ja tutaj zobaczę, gdzie on jest.
Widzowie, robimy akcję niczym James Bond, tyrolka na dół. Chłop przebiega, yy, zginął, ale to nie był... Yy, kolejni, kolejni! Co się dzieje? Oni grali... Ej, oni się teamowali, czy o co chodzi?
I widzę kolejnego, yy, bardzo obity, chyba ma na biało, tak, ma na biało.
Ale zauważ, jakie dziwne jest to, że oni byli oboje solo, więc prawdopodobnie wcześniej ze sobą walczyli i zostały dwie jedynki, ich wyjaśniliśmy. No widzowie, to nie było zbyt ciężkie, pojedynczych to ja lubię wyjaśniać. Lecimy na stację, bo tam będzie N P C z fioletowym itemem. W sumie zastanawiam się, jaki tam będzie fioletowy item, bo w tamtym sezonie był chyba trójstrzałowy S M G, ale pamiętajmy widzowie, że on został usunięty, więc co tam będzie, przekonamy się za chwilę.
Ja z tego co pamiętam, to w tym miejscu to była pompa, a S M G chyba był u... Hmm, tam przy bunkrze, czekajcie, nie wiem gdzie ten bunkier był, ten bunkier był gdzieś yy, tutaj.
Ej, możesz mieć w sumie ra... Tak, tu był chyba kombat. Dobra, idzie... Ej, gościu, gościu, gościu! Walę mu heada sześćdziesiąt cztery, widzowie sto dziewięć. No kolego, dawaj, co ty tam robisz? Podchodź, podchodź na blisko. Widzowie, wychylamy. Leży, dobranoc. Panie Steve, yy, żegnam. Ej, to on się chyba, widzowie, z Minecrafta urwał, nie? Tak mi się wydaje. No Steve, no to chyba z Minecrafta.
Ja tutaj sprawdzam, co ma N P C i mamy tutaj pompkę i to jest to, widzowie, więc można powiedzieć, że ja mam już całą podstawę. Tarczę Kapitana Ameryki wyrzucam chyba, ona nie do końca mi się przyda i ktoś do nas strzela.
Z tego co słyszę, to strzelają na N i oni są gdzieś za górką, czy gdzie? Ej, auto, auto! A to dobra, to twoja B M K, widzowie. W takim razie wsiadamy, patrz, ty nawet masz B M K pod kolor broni dzisiaj. To jest taka fioletowo-niebieska, nie? Co-, coś w tym stylu.
No taką sobie wybrałem, taką sobie wybrałem i jedziemy, słuchajcie. Ci goście będą prawdopodobnie tu na dole, tak mi się wydaje, ale jednak źle mi się wydaje, więc musimy stąd teraz wyjechać.
Jak widzicie, za minutę czterdzieści dojdzie pierwsza czy tam druga strefa. Jak ta strefa dojdzie, to pojawią się bunkry i wydaje mi się, Rafa, że dobrym pomysłem będzie odwiedzić jeden i otworzyć trzy ulepszone chesty, skrzynię Avengersów. To powinieneś wtedy dostać jakieś lepsze przedmioty.
Ja tak sobie jadę teraz, szukam jakichś gości, bo ja już naprawdę ekwipunek mam w miarę w porządku. Jedyne co to zmieniłbym może S M G-ka, chociaż trójstrzałowy został wycofany. Zobaczmy jeszcze, co tutaj jest u ban... Aha, ty, on nic nie sprzedaje, no byku. Po co ty tu jesteś w ogóle?
Ty, on jakieś w ogóle dziwne rzeczy robi, on... Co ty robisz, chłopie? Weź się do roboty, znajdź jakiś fajny item fioletowy na kolejny odcinek, przyjdziemy i sprawdzimy, czy widzowie już go sprzedaje. Z tego, co widzę na wojowniczych włościach, nie mamy totalnie nikogo, ale mamy tutaj za to stanowisko ze zrzutem, które sobie teraz odbierzemy i może wymienimy twojego S M G-ka. Kto wie, mm, jest szansa, że akurat wypadnie coś innego.
Ja przejeżdżam jeszcze na jedną skrzynię, ponieważ jest tutaj skrzynia bodajże Avengersowa, tak, dokładnie tak. I liczę tutaj na fioletowego auga i nic mi więcej do życia. Aha, dobra, to już mam, to już znalazłem wcześniej, jak widzieliście pewnie. Więc no niestety, jedynie czego chcę to aug.
Ja przeczuwam, że dwieście pięćdziesiąt metrów od nas w tym zrzucie będzie A U K. Ale zobaczysz, trafię ci go, więc podjeżdżamy. No ja jestem pewien swojego, tak? Tam jest A U K z celownikiem i powiększonym magazynkiem.
Dobra, już prawie jesteśmy, tylko nie wiem czy wi... Aha, nie wiem, <laughs> co się dzieje. Nie wiem czy widzisz, ale zbliża się tutaj medalion, więc ja wyjdę może do góry i się na nich Uważaj.
Tak, tak, są tutaj ci goście, ja otworzę tego zrzuta. Fioletowa pompa Cerbera, ale no nie wiem, czy w sumie ją chcesz, czy nie.
Wiesz co, może na razie ją odpuszczę i już ci pomagam tutaj z tymi gośćmi. Oni są na dole?
Oni są u gór... No nie wiem, gdzie oni są. Ej, na dole, na dole, na dole jest chyba jakiś. Ej, nie widzę go. Nie, no widzę. Walę mu sto... Leży, sto dziewięć, dostał one tap. Let's go, to było dobre.
Tamci goście, co ciekawe, uciekli. Ej, oni się biją z kimś za krzak. Możemy ich dojechać. To jest dobry pomysł, bo oni mają medal, a wiesz, jak wyeliminujemy ich, będzie dużo łatwiej później.
Słuszna uwaga, dobijmy sobie tego chłopa. On mnie tak obił, a był na hita. Bardzo dziwna sprawa. Lecimy, widzowie, w medal, jest mega blisko nas. Tak jak ty mówisz, z tego co możemy słyszeć, oni z kimś walczą, no nie? Weź, weź tam kuknij.
A oni tutaj dalej się biją. Ja tutaj liczę, że on będzie uciekał w moją stronę. Chociaż biją się. dwadzieścia biało, dwadzieścia biało.
Nice, nice, nice. Idę, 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 stary. Ja siedzę w krzaku.
Wylatuję mu na głowę, wylatuję mu na głowę. Widzę go. Podmieniam, podmienione. Bum, sześćdziesiąt. Będzie leżeć, leży, leży, leży. Jeden leży.
Pięknie, stary, no to mi się podoba taka gierka. Ej, złoty auk, fioletowe Uzi. Czy chcesz poczuć się jak w G T A San Andreas i je zabrać? Nie wiem w sumie, czy one są dobre, widzowie. Myślałem, że są lepsze na początku sezonu, ale one są takie średnie. I gdzie są? Ej, pa, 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 tutaj, pa, chodź do mnie szybko. Stary, zabudowuję gościa. Uwaga, podmieniam mu... O, co jest? Edycja, pompa, pompa, biało.
Leży. Wytrzymaj, wytrzymaj, ja już go tutaj wchodzę. Oj, jednak nie.
Ej, zobaczcie, jak on mnie obił. Raczej oni.
Okej, słuchaj, zostali właśnie wyjaśnieni. Ja tutaj tylko przyszedłem po mojego auga i w sumie mamy medal, mamy wszystko.
Widzowie, bardzo ładnie, ale oni się wydawali łatwi do porobienia, że siedzą w boksie, podejdę, podmienię, pyk, pyk i ich nie ma. Ja prawie zginąłem, ale dobrze, że Rafa ich tutaj poskładał, bo ja bym się na pewno wyłożył. Nie wiem, czy widzisz na mapie, ale zbliżają się medalowcy. A jakby tak wyjść na wyspę i ich z góry pocisnąć, czy coś?
Wydaje mi się, że to może być dobry pomysł, ale ja tutaj jeszcze zrobię takiego skybase'a, żeby ich zmylić.
Pa, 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 oni tam na daleko stoją. sześćdziesiąt jeden dostał. To jest właśnie to, widzowie. Szary rewolwer, a wali sześćdziesiąt jeden na trzysta metrów. No to jest szalone.
Oni tutaj chcą... Ty, jeszcze... Ty, oni są w dwójkę! Dostał sto.
Pięknie, tam jeden leży z tego co widzę. Dobili go. To ja nawalam. Teraz A W P byłoby idealnie mieć. A może byśmy tam się wkleili?
Pode mną jest gościu, pode mną jest gościu, zakrzak, jak możesz to pomóc? A, leży, trzynaście H P miał.
Mocne H P, mocne H P, widzowie. Ja się dziwię, że oni podjeżdżają w ogóle mając takiego loła. To jest trochę nieopłacalne, a ja nawalam się z tym ziomkiem na daleko. To ciężko, ciężko jest trafić. Ile tam jest metrów? Widzowie, no dwieście metrów. Weź sobie traf z tego. Ja się zastanawiam, czy z tej flagi może wypaść coś dla ciebie. No może wypadnie ci ten upragniony auk, którego w sumie już masz. To nie wiem, po co my tu stoimy.
Wiesz co, może wylecić coś do leczenia i ja z miłą chęcią zabiorę sobie potkę.
Dobra, widzowie, zgarniamy złoto i lecimy na kolejnych gości, którzy są na Doomstadzie. Na tym Doomstadzie to ciężko kogokolwiek w ogóle dojrzeć, bo tam jest mega dużo budowli. I przechodzą podobno z miejscówki. Powinni być teoretycznie gdzieś tu.
Tak, widzę, widzę, oni na plecaku, więc musimy uważać.
A przypadkiem dwa medale nie będą zaraz ze sobą walczyć? No, prawie dostał.
Tak to trochę wygląda, jakby mieli walczyć, więc możemy teraz na trzeciego tam wbić, bo chyba już się biją, chociaż jeszcze nie biją.
Teraz to oni biją właśnie do nas, nie wiem dlaczego. sześćdziesiąt jeden dostał, elo byczku. Ale mówię, ten rewolwer to jest coś szalonego. No jak mogę trafić sześćdziesiąt jeden na taką odległość? Czymś, co strzela na lekką amunicję. Fortnite, proszę, nie zmieniajcie tego, bo ja ten rewolwer kocham.
Ja proponuję teraz przelecieć do strefy i poczekać przy strefie na te dwa medale. Więc Zakrzak, możesz tutaj użyć ze mną, o właśnie, tego rifta. Wylećmy tam po prostu na trzeciego.
Okej, skanujemy teren z góry, niczym jakiś polujący sokół są przy bunkrze. Żebym ja nie zginął, stary, mm, bo mnie trochę obili.
Ich widzę tutaj, oni mnie nie widzieli. O, już mnie widzą. Ej, ja dostałem się... Co? Ile ja dostałem?
Ej, patrzcie na to! Stary, lecę... Lecę be... Lecę bez parasolki, no ludzie, weźcie się ogarnijcie, człowieku. czterdzieści dwa H P mam. Nie, stary, ja się muszę uleczyć.
To jest leczenie, możesz do mnie przylecieć. Ja tutaj może to zabuduję, proszę bardzo.
Dobra, ja już sobie walę apteczkę, jakby co. Yy, mam małe potki, no jest okej. Jeszcze mam sześć spleszy, więc jest totalny luz.
Idą w naszym kierunku, wylatuję do boku, żeby, wiesz, żebyśmy nie byli w jednym miejscu.
Oj, byczku. Jeny, jak oni strzelają dobrze.
No najgorsze jest to, że ja nie wiem, gdzie jest drugi, wiesz? To jest problem w tym wszystkim. Może zejdę sobie tutaj.
A oni nie są właśnie tam w dwójkę? Nie wiem, ale mamy na pewno słabą strefę.
Poleciał, poleciał jeden.
Ale gdzie, gdzie, gdzie?
A w sensie już nie, już nie. Musimy przechodzić do strefy, jest trochę przypał. Trochę przypał.
sześćdziesiąt trzy dostał yy, z rewolwera. Może do lewej, co? Co powiesz na lewo? Czy prawa, czy prawa, bo prawa ma zieloną wodę.
No to prawa strona, prawa strona. Ja mam niewidzialność, nie? Więc ja tu mogę ich strollować.
Możesz przejść pie... Aha, bo oni mają to podświetlenie, no to pozdro.
I podwalam ich, podwalam. Oni powinni spaść, powinni spaść, nie? Nie spadli.
Okej, przeleciałem sobie do wody. Dawaj tam do przodu i za chwilę my im zrobimy plecy, stary.
Ja niestety, ale poleciałem trochę w inną stronę. Ale dzięki temu ty masz luz.
Patrz, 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 ja, ja zaraz na plecach będę normalnie. Jestem na plecach, jestem od tyłu, jestem od tyłu, jestem od tyłu. Mamy ich z dwóch stron.
Bij do nich, bij do nich. Ej, dostał bardzo!
Pięknie, stary, no ja już lecę tam od tyłu. Gdzie oni są niby? Ej, gdzieś tu w środku? No nie, no nie widzę go.
Ej, sto!
Wysiedli, znaczy wyszli, sto trzydzieści, bardzo biało.
Ej, jeden ma biało, tak, jeden ma biało i to bardzo.
Ładnie, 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 to mi się podoba. Przechodzą. Chodź tu, chodź tu, cwaniaczku. Pokażemy ci, gdzie jest lobby za chwilę.
A on będzie musiał wyjść, będzie musiał wyjść, wychodzi. Aga, bo mają tarczę, ja muszę wejść do strefy.
Też wchodzę, mam splesze, chodźmy się uleczmy.
Okej, jestem u ciebie, zabudujmy się, zabudujmy się, zabudujmy, żeby tutaj się nam nic nie wydarzyło. Oni powinni zginąć. O, leży, leży, leży jeden, leży jeden, stary.
Aj, dobrze, bardzo dobrze. Ja tutaj zabuduję plecy. O, powiem jedno, nie możemy dać im wyjść. Strefa bije po pięć, więc raczej się nie podniosą. Gdzie jest ten drugi, co? To jest ciekawe pytanie.
On go może leczy gdzieś tutaj, czekaj. O nie, jeden już leży, tylko pytanie, gdzie on pęknął i gdzie... A, tam jest gdzieś drugi.
Ej, widzę, widzę, ja tutaj, o, z powietrza robię mu nalot. Tylko że mi się jetpack nie skończył. Widzę go, sześćdziesiąt cztery bia... No piękne to było, widzowie. Profesorskie, tak bym to ujął. E, jak ktoś potrzebuje wykładów z latania jetpackiem, mogę udzielić.
Tutaj potrzebuję maców, więc sobie je zabiorę. Zabiorę sobie też apteczki na później, bo one się mogą mocno przydać. Niestety, ale stąd to mogę jedynie zabrać koronę.
Jak możecie zobaczyć, do końca meczu zostały cztery osoby. Tylko Rafa, jest jeden problem, ponieważ oni pewnie mają dobrą pozycję, a ja nie mam leczenia, co chyba się samo rozwiązało, bo leży tutaj na ziemi. No widzowie, poszczęściło się. Nie powiem, że nie. I to bardzo.
Stary, oni wszystko rozwalają, dosłownie wszystko. To jest masakra, ale zróbmy tutaj akcję. Nie wiem, czy to się uda.
To już mnie zobaczyli. Stary, robimy akcję tu, pa. Weź samochód, ja będę na samochodzie, okej? I przejedź, przejedź, przejedź. Okej, dobrze by było, żebym spadł.
Trollowałem, strollowałem, no jestem świetnym kierowcą, jak widać. Ja cię kręcę, te rękawiczki Duma są mocne, ale damy radę. Ja wierzę, sześćdziesiąt cztery, sto dwadzieścia osiem, stary, biało.
Brawo, brawo, ja przechodzę dalej. Dobrze im by było to rozwalić.
Ej, przez sto dziewięć, jakie to jest mocne! Nie, no to jest najlepszy medal w grze, widzowie. Podświetlenie to jest najlepszy medal. No stary, normalnie przez drzewo mu walę heady.
Ja już jestem po drugiej stronie, buduję tutaj dla nas cokolwiek, żebyśmy mieli. I może zrobię takiego mini skybase'a, co pa?
Ej, to jest dwieście I Q, co Rafa robi, widzowie, to mi się podoba. Robię, stary, to samo, patrzcie na to.
Oni powinni spaść za chwilę, ale bym hedzika dostał. <laughs> Aj, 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 aj.
Jestem od boku, sto dziewięć... Dobra, no rewolwerowiec, widzowie. Ja chyba się z dzikiego zachodu urwałem. Jeden leży jakby coś, przelatuje. Chciałbym tego ziomka dobić na pewno, żeby się nie podnieśli. Okej, mamy z tym luz. No i został nam ostatni. Wow, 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 wow. Dobra, ja sobie tutaj zejdę. Patrz, mamy, mamy cały czas na niego wallhacka, nie? Więc podmianka ściany, osiemdziesiąt i wygrywamy losowym skinem z sezonu Marvela. Wbijajcie na te filmy oraz zapraszam was na tą mapę.